Którymi nie sposób poruszać się taką otwartością sekcji lub też plutonu kawalerii. Dowódca prowadzący podaje rozkazy pozostałym podwładnym, pochwały, a może nagany, zmęczone ciała, spragnione. Major Henryk Dobrzański, olimpijczyk, wybitny sportowiec w skokach konnych przez przeszkody. Nie stracił wiary, nie zatracił ducha, nie poddał się, ale oddał rzecz najcenniejszą, swoje życie. Nie uległ przesłankom mówiącym, że wojna się skończyła. On munduru nie zdjął. On broni nie odpiął. On nie uległ ogólnemu strachowi przed wszechobecnym niemieckim okupantem. I o tym dzisiaj Państwu polskich jednostek bardzo pracowite. Zgodnie z rozkazami przemieszczały się w rejony obronne wzdłuż granicy. Gęsta mgła pokryła dolinę pobliskiej rzeczki. Zapowiada się ciepły i słoneczny dzień. Około czwartej czterdzieści pięć wszystkim się to udało. Eksplozje wybuchów przetaczają się w pasie polskich pozycji obronnych. Niemiecka piechota i oddziały zmotoryzowane przekraczają granicę. Żołnierze niemieccy Jeszcze nie otarli się o śmierć. Nie widzieli tryskającej krwi z ran postrzałowych i pogruchotanych odłamkami kości. Nie zastali twardej, zaciętej obrony. Ciężkie karabiny maszynowe silnym ogniem powstrzymują nacierających Niemców. Atakujący zalegli, szukając jakiegokolwiek schronienia przed polskimi żołnierzami. Niemcy walczyli długo. Niemcy na długo zatrzymały wiatr Niemcy byli świadomi swojej przewagi. Żołnierzy zdecydowanie się zwiększył. Niemcy pewnie atakują i są coraz bliżej. Wprowadzają do walki kolejne świeże rzuty. Opór polskich żołnierzy nie mógł już na długo trwać na tych samych pozycjach. Jedyna szansa przetrwania to wycofanie się z zajmowanych pozycji. Było to bardzo trudne. Nieprzyjacielskie ataki nie miały, nie malały i opór odbywa się pod jego stałym ostrzałem. Niemcy nie zwalniali tempa. siedemdziesiąt dwie dywizje. Dowódca sto dziesiątego Pułku Ułanów podpułkownik Jerzy Dąbrowski z ogromnymi problemami zdołał zebrać rozproszone. Dowódca nie ma orientacji, gdzie jest przeciwnik, a gdzie mogą znajdować się własne wojska. Sytuacja jest bardzo niepewna i stanowi poważne dla zagrożenie dla dalszych operacyjnych działań sto dziesiątego Pułku Ułanów z rezerwowej Brygady Kawalerii Wołkowysk. Pułku dociera do wsi Mogilnice, około dwadzieścia pięć kilometrów od Augustowa. Po dwóch godzinach wychodzi z chałupy i zwołuje odprawę z oficerami pułku. Dowódca pułka jest w złym, stawiają przeciwnika w niepewności, z jakimi polskimi siłami mają do czynienia. dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku oddział wydzielony Wojska Polskiego majora Dobrzańskiego dotarł do majątku Krupki. Nakarmiła ułanów i konie, udzieliła schronienia. Oddział Dobrzańskiego ma do Warszawy niespełna trzydzieści pięć kilometrów. Szczęście i radość, że za chwilę dołączą do broniącej się Warszawy, ale zakłóciła tą radość wiadomość.
O, drugi! Będą skakać?
Rok tysiąc dziewięćset Niemców do zatrzymania się. Próbowali jeszcze uciec, ale świst używanego bacika i rewolwer w dłoni szybko ostudził te zamiary. Gdy opanował próbę nieposłuszeństwa niemieckich żołnierzy i rozbroił ich z amunicji, powiedział, że mają zawrócić do Radoszyc i oznajmić swoim przełożonym, że spotkali wojsko polskie i że zostaną niemieckie oddziały zlikwidowane, o ile ludność cywilna będzie represjonowana lub padnie choćby jeden strzał w stronę polskiego żołnierza. Major pokazał kierunek i pognał konno przerażonych Niemców w stronę Radoszyc, którzy musieli mocno przebierać nogami, by ujść spod razów spadających na ich plecy. Cztery, cztery! Był to bardzo odważny ruch majora Hubala, ponieważ kilka kilometrów dalej Dobrzański słusznie uważał się za gospodarza tego terenu, bo to on swoimi działaniami zachowuje ciągłość istnienia polskiego wojska w okupowanym kraju i jest źródłem wiary w rychłe odzyskanie utraconej niepodległości. Hubal cieszył się ogromnym autorytetem wśród swoich podwładnych i okolicznych mieszkańców. Karał śmiercią dezerterów i niemieckich donosicieli. Zbierają się na to oddziały i to nie od niemieckiej strony. trzynastego marca do Gałek dociągnięcie sobie radzi z eliminacją wrogich oddziałów. Friedrich Krüger jednej rzeczy nie przewidział, że major Hubal wyciągnął właściwe wnioski z porażki pod Cisownikiem. Tym razem starannie przygotował się na przewidywane niemieckie uderzenie. trzydziestego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku ruszyło niemieckie uderzenie na wieś Gałki i Huciska. Wsparcie własnej artylerii miało ułatwić zadanie nacierającej piechocie. Polacy nie spieszyli się z otwarciem ogniem. Pozwolili Niemcom podejść na bliższą odległość, by mieć pewność o skutecznym ostrzale. Niemcy ruszyli tylarierą do ataku, ale celne serie karabinów maszynowych zachwiały niemiecką linią. Porządkują szeregi i przywracają dyscyplinę. Wskazują cele po stronie polskich obrońców.
Dwóch rozgrywanych, rozgrywanych granatów wtedy palony benzyny był dobrą informacją, że uderzenie z boku było bardzo skuteczne. Można było ruszyć bezpośrednio w walce na bagnety. Kisielewski podrywa swoich żołnierzy do kontrnatarcia. Niemcy nie byli zdolni do odparcia tak gwałtownego uderzenia i wycofali na pozycję. Tym razem żołnierze Hubala zwyciężyli. jedenastu zginęło, dziesięciu zostało rannych. Major Dobrzański wiedział, że nie może zlikwidować swojego oddziału, musiał oszczędzać żołnierzy. Nakazał wycofać cały pododdział. Wycofać się do tyłu! Do tyłu! Możemy teraz odskoczyć Niemcom! Wieczorem zarządził zbiórkę całego oddziału, który ruszył w Góry Świętokrzyskie. Rozkazał spacyfikować wioski, w których stacjonował Hubal. W jednej ze wsi spędzono kilkudziesięciu mężczyzn do szkoły. Wyprowadzono po kilku i rozstrzeliwano pod ścianą najbliższego domu. Friedrich Krüger za wszelką cenę chciał pokazać swoim przełożonym, że w walce z oddziałem szalonego Hubala użyte zostały wszelkie możliwe środki, by rozbić tą polską bandę. Walka z bezbronnymi to było wyzwanie dla świetnie wyszkolonych i wyposażonych żołnierzy niemieckich. Najcierpie, najbardziej ucierpiały wsie Gałki, Huciska i Skłoby. A Friedrich Krüger mógł zameldować, że prawie rozbił oddział majora Hubala.
Na teren wcześniejszego działania, gdzie istniała rozbudowana organizacja terenowa. W czasie tego marszu docierały do majora Hubala informacje o zbrodniach popełnianych przez Niemców na ludności cywilnej. W odwecie za ich zbrojne działania, nie chcąc narażać mieszkańców mijanych wniosek, wiosek na okrutne niemieckie represje, Hubal postanowił nocować w lesie, w pospiesznie zbudowanych prowizorycznych szałasach. Niemcy kontrolowali wszystkie główne drogi. Po niepowodzeniach oddziałów S S i policji do akcji wkroczył Wehrmacht. trzysta siedemdziesiąta druga Dywizja Piechoty zacieśniła pierścień okrążenia. dziewiętnasty ułanów majora Hubala. dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku generał Fritz von der Lippe nakazał skoncentrować swoje oddziały wokół lasów Grudziwickich. Czuł, że zbliża się decydujące rozstrzygnięcie z polskimi oddziałami majora Hubala. O świcie trzydziestego kwietnia wyznaczył dwa bataliony szturmowe, które zacieśniły wewnętrzny pierścień okrążenia. Niemcy ruszyli tyralierą. Wystawione polskie posterunki nie do końca zachowały żołnierską czujność. Przepuściły niemieckich szperaczy, którzy otworzyli ogień do leżących nieopodal Hubalczyków. Rozgorzała walka. Ułani szybko otrząsnęli się z zaskoczenia i odszykując się pospiesznie dosiadali koni, by wyrwać się z bezpośredniej niemieckiej obławy. Hubal nie zdążył. Przeszyty serią zakończył swoje życie. Przestrzelone serce przestało bić. Porucznik Horst Kepke szybko podbiegł z wycelowaną bronią do leżącego majora Hubala. Tuż za nim pojawili się na polance żołnierze z jego plutonu. Rozkazał szybko otoczyć zabitego polskiego oficera i nakazał przeprowadzić, przyprowadzić z najbliższej chałupy domowników, by rozpoznali leżące zwłoki. Niemcy ułożyli ciało na żołnierskim kocu. Mieszkańcy wyciągnięci ze swoich domów, popychani przez niemieckich żołnierzy, mieli najgorsze myśli. Są przerażeni, przekonani, że za chwilę zostaną straceni.
Zostali zatrzymani przy leżących zakrwawionych zwłokach majora Henryka Dobrzańskiego. Sparaliżowani strachem patrzą na ciało majora Hubala. Kręcą przecząco głową, odpowiadają, że nie znają tego polskiego oficera. Porucznik Horst Kepke daje znak, by podjechała ciężarówka. Ma przeczucie, że przed nim leży szalony major. Ale potwierdzić to jeszcze muszą oficerowie wywiadu. pierwszego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zwłoki majora Henryka Dobrzańskiego Hubala zostały przewiezione do koszar w Tomaszowie Mazowieckim. Do dziś nie odnaleziono jego miejsca pochówku.
Dziękuję za uwagę i do następnego.